Witajcie kochani, kolejny przekaz, który jest do przekazania, mianowicie od cywilizacji Asgard. To już konkretne rzeczy będą się działy. Wysłuchajcie i uświadomcie sobie, że wszystko, co się dzieje, ma swój cel. Więc zaczynamy. Czwarty przekaz od cywilizacji Asgard do Ziemian i Edeńczyków. Drodzy kochani, przekazujemy Wam kolejne ważne informacje dotyczące Waszej egzystencji na kolejne lata na tym padole ziemskim. Otóż zmiany zachodzą za kurtyną, toczą się na Waszą niekorzyść, gdyż technologia, którą się posługujecie, zaczyna Wam szkodzić bardzo mocno. Dzięki temu będą mogli Was sterować do woli. Nie zdajecie sobie sprawy z tego, iż to Was zapętli dosłownie w kozi róg. Dzięki tym nowościom jesteście prowadzeni na smyczy, gdzie dostajecie to na tyle, ile zasłużyliście w danym momencie. A to dopiero początek dużych zmian. Na dany moment nie jesteście w stanie się obronić, gdyż działania wymierzone w waszą stronę są tak duże, że pewnych rzeczy nie jesteście ich zauważyć, gdyż kazano wam skupić się na innych rzeczach pośrednich, by umiejętnie odwrócić uwagę na to, co się dzieje za waszymi plecami. Tu na ziemię przybyły inne cywilizacje, które będą angażować się wam wasze losy. Jedni są po waszej stronie, inni są przeciwni. I ci właśnie źli kontaktują się z przedstawicielami władzy na tym świecie, gdzie dostają konkretne wytyczne, jak mają z wami postępować.
Tak jak mówiliśmy wcześniej i będziemy to powtarzać. Należałoby zacząć rozważyć podjęcie rozwoju duchowego, tego prawdziwego, a poznacie prawdę, która wam umyka między palcami. To jest wołanie, abyście zaczęli się budzić masowo. To nie są przelewki, to są konkretne rzeczy, więc słuchajcie dalej. By to wam konkretnie powiedzieć, to zabawa dopiero się zaczyna. O wasze przetrwanie musicie sobie zdać sobie z tego sprawę absolutną, że to nie przelewki. Powinniście rozważyć zmianę swojego życia i w taki sposób, by przetrwać to, co nadchodzi. Bądźcie na to gotowi, bo czas nagli. Przetrwają tylko obudzeni duchowo, bo ci będą znacznie szybciej poinformowani przez nas i świat duchowy, co, jak i gdzie, by temu przeciwdziałać. Stawiamy na to, gdyż to jest kluczem do zwycięstwa, do przetrwania. Pozdrawiamy Asgard, wymiar siódmy, przywódca Thor. Także to nie są przelewki, także sprawa jest bardzo, bardzo konkretna, istotna i musicie sobie zdawać sprawę, że to, co się dzieje za kurtyną, to jest tylko kilka ruchów na szachownicy. A tak większa akcja rozgrywa się jeszcze dalej, poza kurtyną, gdzie sytuacja jest patowa. Patowa dla wszystkich ludzi, którzy robią pod siebie, nie patrząc na to, żeby trzeba się jednoczyć, robić swoje i pamiętać o innych, bo to, co się szykuje, to na kolejnych miesiącach będzie konkretna sprawa szła, byście wiedzieli co i jak. To śledźcie materiały, będą one jeszcze inne treści konkretne, będziecie wiedzieli, co się dzieje i jak do tego się przygotować. Także jaki jest taki był przekaz, jak oni to mówią, budzić się masowo, trzeba zacząć. Polecam za ten kierunek się rozejrzeć. Pozdrawiam, do kolejnego przekazu.